Here I go, I'm on my way with my love glasses on, glasses on. Got my love glasses on. Here I go, I'm on my way.
Niesamowita przygoda pasażerów amerykańskiego samolotu. Nowa sensacja w Trójkącie Bermudzkim. Co powoduje zagładę statków i samolotów, nieznane promieniowanie, fale grawitacyjne, infradźwięki, podmorska cywilizacja kosmitów? Ale kiedy obok sensacji czytamy taki oto komunikat. W rejonie Wysp Bermudzkich zatonął w niewyjaśnionych okolicznościach żaglowiec brytyjski, biorący udział w operacji Żagiel 84. Żaden z uratowanych rozbitków nie potrafił wyjaśnić przyczyny dramatu. Rozbitków uratował polski jacht Zawisza Czarny. Jak to jest z tym trójkątem bermudzkim, zwanym diabelskim trójkątem? Legenda legendą, ale faktem jest, na przykład, co zresztą odnotowano w jednym z raportów NASA na podstawie doniesień kosmonautów, powierzchnia morza w tym rejonie jest o 25 metrów niższa w stosunku do pozostałej powierzchni Oceanu Atlantyckiego. Dziwne bardzo, ale nie da się ukryć, że trójkąt jest rejonem, w którym występują wyjątkowo liczne i silne zaburzenia atmosferyczne. Statki, jachty, okręty zaginione w Trójkącie Bermudzkim to zupełnie oddzielna historia, a ich rejestr to cała lista, którą z braku miejsca trudno tu cytować. Podobnie więc, jak i z samolotami, wydarzenia najdziwniejsze. Czas na hipotezy, a jest ich wiele, od racjonalnych po najbardziej fantastyczne. W kwietniu 1977 roku polskie gazety doniosły, iż amerykański pisarz Charles Berlitz oświadczył, że znalazł pod wodami słynnego Trójkąta Bermudów na głębokości 900 metrów kamienną piramidę zbliżoną kształtem do piramidy Cheopsa, lecz jeszcze od niej wyższą i potężniejszą. Berlitz jest autorem głośnej przed paru laty na zachodzie książki o tajemnicach owego obszaru atlantyckiego, który pochłonął życie wielu żeglarzy morskich i powietrznych. Pisał Kurier. Pisarz sądzi, iż udało mu się potwierdzić fakt istnienia pradawnej cywilizacji zatopionej wodami oceanu. Mogłaby to być legendarna Atlantyda. Skłania się on ku tezie, że tajemnicze katastrofy zostały spowodowane rzadko spotykanym zjawiskiem elektromagnetycznym, wywołującym dezintegrację molekularną, czyli częściowe lub całkowite rozproszenie się, roztopienie przedmiotów i organizmów, które znalazły się w zasięgu oddziaływania tego zjawiska. Bardziej prawdopodobną hipotezą jest hipoteza Kapitana żeglugi Distela. Jego zdaniem przyczyną mogą być krzyżujące się tu prądy tropikalne i arktyczne. Sądzi więc emerytowany marynarz, że wszystkie tajemnice zniknięcia, a przynajmniej ich większość, to nic dziwnego, skoro właśnie przez ten rejon przebiegają liczne trasy z Europy od Zatoki Meksykańskiej na Florydę, z Ameryki Północnej w kierunku południowej itd. Wśród wielu licznych hipotez do najbardziej interesujących należy hipoteza wysunięta przez docenta Klatkę z Wyższej Szkoły Marynarki Wojennej. Twierdzi on mianowicie, że przyczyną nagłego opuszczenia statków mogą być infradźwięki. Natężenie infradźwięków w morzu osiąga wielkości dochodzące do 87 decybeli. Infradźwięki o takim natężeniu nie mogą być śmiertelne dla marynarzy. Ich działanie wprowadza jednak nerwowość, obniża psychofizyczne właściwości załogi, przez co działanie innych zagrożeń może się stać zgubne dla okrętu i załogi. Przy działaniu infradźwięków z większym prawdopodobieństwem powstanie na statku nerwowość i panika. Częściej popełni pomyłkę radarzysta, zwiększy się możliwość podjęcia błędnej decyzji przez kapitana. Ciekawe, jeszcze w roku 1935 akademik radziecki Szulejn wystąpił z teorią tzw. drgań małej częstotliwości, wywołujących silne zaburzenia w ludzkim organizmie aż do utraty przytomności włącznie. Jednym z faktów niezaprzeczalnych jest zjawisko obniżenia się poziomu oceanu w rejonie Trójkąta Bermudzkiego i to o kilkadziesiąt metrów w stosunku do pozostałej powierzchni lustra oceanu. Posłużyło to inżynierowi radzieckiemu Pominowi do skonstruowania następującej hipotezy. Otóż, jego zdaniem, od nawietrznej strony Puerto Rico na skutek silnego działania fal gonionych północnymi wiatrami o dużych prędkościach powstaje swego rodzaju podwodny wodospad gigantycznych rozmiarów sięgający w głąb nawet kilka kilometrów. Pomin twierdzi, że przy wyjątkowo sprzyjających warunkach atmosferycznych szybkość przepływu wody w owym wodospadzie jest szczególnie duża, co z kolei powoduje powstawanie wirów wodnych będących w stanie zassać w głębiny nawet dość duże jednostki pływające. Interesującą hipotezę wysunął były lotnik radziecki Pozdniakow. Otóż zakłada on, że wskutek specyficznego układu poszczególnych warstw atmosfery w niektórych rejonach kuli ziemskiej może się pojawić zjawisko będące odwrotnością tzw. trąby powietrznej. Jest to więc kolosalnych rozmiarów wir powietrza, w którym ruch odbywa się nie z dołu ku górze, lecz odwrotnie, z góry ku dołowi. Zdaniem Pozdniakowa nadwodna i podwodna część tej antytrąby jest niedostrzegalna. Obserwator dostrzeże więc jedynie wzburzoną powierzchnię wody, wprawioną w ruch wirowy. Warto dodać, że w tym miejscu, że zjawisko takie obserwowano na morzach już od kilkuset lat, a między innymi obserwował coś takiego sam Krzysztof Kolumb. Zdaniem niektórych obserwatorów antytrąby mają często średnicę liczącą nawet kilkaset metrów, zaś prędkość wody na ich okręgu wynosi przeszło 120 km na godzinę.
Bardzo interesująca jest hipoteza mówiąca o działaniu w okolicach Trójkąta Bermudzkiego potężnych laserów, mogących w mgnieniu oka spalić, a nawet rozłożyć na cząsteczki statek lub samolot. Ojcem takiej hipotezy jest radziecki inżynier Anikin. Zakłada on, że w niektórych rejonach Ziemi, w tym także w rejonie Trójkąta, mamy do czynienia z wymuszonym promieniowaniem atomów i cząsteczek, czyli zjawiskiem zachodzącym w laserze. Przy sprzyjającej pogodzie, powiada Anikin, słońce pracuje jako źródło energii, natomiast gładka powierzchnia morza, tudzież wyższe warstwy atmosfery ziemskiej powodują odbicie fal świetlnych. Rolę akceleratora spełniają szybko przemieszczające się prądy powietrza. W ten sposób uzyskuje się wszystkie elementy, jakie mają zastosowanie w laserze. Reszta odbywa się tak, jak w pierwszym wariancie tej hipotezy. Następuje błyskawiczne zapalenie statku czy samolotu lub rozłożenie ich na atomy. Myślę, że warto zwrócić uwagę na hipotezę Ralpha Barkera, autora książki Wielkie tajemnice powietrza, który powiada, że ostatnie osiągnięcia fizyki pozwalają zakładać istnienie cząstek materii antygrawitacyjnej. Jedną z jej właściwości jest niezwykle silna wybuchowość następująca w określonych warunkach w momencie zetknięcia się z materią ziemską. Zdaniem Barkera materia antygrawitacyjna może pochodzić z kosmosu i gromadzi się pod kontynentami, przede wszystkim jednak w warstwach skorupy ziemskiej położonych bezpośrednio pod dnem morskim. I jeszcze kilka słów o teorii, która ostatnio zdobywa sobie coraz więcej zwolenników, a która zakłada, iż większość katastrof w Trójkącie spowodowana została zjawiskiem nazwanym głosem morza. Przypomnijmy sobie Homera. On pierwszy pisał o tak zwanych głosach syrenich, które sprawiały, że marynarze opuszczali swoje statki. Tymczasem głos morza rzeczywiście istnieje. Jest to zjawisko istnienia poddźwiękowych drgań powstających w rejonie sztormu, a uzależnionych od prędkości wiatru i wysokości fali. Uczeni eksperymentujący z generatorem ultradźwięków zauważyli, że przy emisji poddźwięków rzędu kilku herców następuje nasilająca się wibracja organów wewnętrznych, żołądka, płuc, serca, powodująca bardzo silne bóle wewnętrzne. Wynika to z nakładania się na siebie pulsacji własnej organów wewnętrznych ludzi i zwierząt o częstotliwości kilku herców i również z kilkuhercową falą poddźwiękową, co powoduje powstawanie zjawiska rezonansu. Zgodność faz obu tych drgań może prowadzić do pęknięcia i rozerwania naczyń krwionośnych. W czasie sztormów ruch fal wytwarza poddźwięki o częstotliwości 6 Hz, podczas gdy niebezpieczna dla życia ludzkiego granica wynosi 7 Hz. Należy przy tym dodać, że fala poddźwiękowa rozchodzi się niesłychanie rzadko. Jej prędkość w wodzie wynosi około 1200 km na godzinę, w powietrzu zaś około 6000 km na godzinę. Może tak, a może nie. Zwolennicy działania sił tajemnych mają na ten temat swoje zdanie. Twierdzą m.in., że Trójkąt Bermudzki jest ulubionym miejscem niezidentyfikowanych obiektów latających, czyli UFO. Wierzyć czy nie wierzyć? Co by się jednak na ten temat nie mówiło i pisało, szereg przedziwnych katastrof w rejonie Trójkąta Bermudzkiego wciąż czeka na swoje wyjaśnienie.